O, jest, jest świecący ryjek. Niech dzieje się magia, a pan ma mieć relaks. Złoto. Złoty, a skromny. Tak, to jest mój wybór. Zobaczcie, co się dzieje tutaj. O, może mało ambitne ujęcie, ale <laughs> warunki mamy, jakie mamy. Chociaż przyznacie szczerze, że w tym stroju nie wyglądam jak szofer kogoś poważnego. Ujocie sunę! O Chryste Panie! Hu! Nieźle. Ech, chcę jeszcze. A kto tu tak nieśmiało wygląda? O, jest! Jest świecący ryjek. Ha! Jest. Tak. Widać cię z daleka. BMW i siódemko. Cześć i czołem. Zobaczcie, co tym razem Wam pokazuję. BMW i7, zupełnie nowa siódemka w wersji elektrycznej, czyli chyba jedno z najbardziej kontrowersyjnych aut bawarskiej marki ostatnich lat. Tak się prezentuje ten flagowy model z logo BMW na masce. Zobaczcie to auto z przodu, bo to właśnie przód budzi chyba największe kontrowersje z tym olbrzymim grillem, który na dodatek jest podświetlony. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, bo jest dość jasno, ale ten olbrzymi nos, olbrzymi grill świeci się światełkami LED, tak żeby dokładnie wszyscy w nocy widzieli, kto za nimi jedzie. Zwróćcie też uwagę na dwukolorowe nadwozie, które jest bardzo ostentacyjne. Samo auto jest już mocno ostentacyjne, a w takim malowaniu jeszcze bardziej zwraca na siebie uwagę. Co ciekawe, taka dwukolorowa konfiguracja wymaga dopłaty ponad 60 tysięcy złotych. Pokażę Wam jeszcze ten samochód z tyłu. Może uznacie, że tutaj jest nieco lepiej. No, ja sam nie wiem, nie mam zdania. Dla mnie to auto po prostu jest kontrowersyjne z każdej strony, ale o gustach się nie powinno dyskutować. Jedna rzecz mi się w tym aucie absolutnie nie podoba i to mówię wprost. Coś, co mi nie pasuje po prostu do takiej limuzyny, to olbrzymi znaczek M na nadkolu. Ok, auto ma M-pakiet, ale czy w tego typu limuzynie trzeba się tym aż tak chwalić? No nie wiem. I zobaczcie prawdziwą magię. Naciskam przycisk, drzwi same się otwierają i zapraszają do wnętrza, co czynię z olbrzymią przyjemnością.
Siedzę już za kierownicą i7, naciskam magiczny przycisk i drzwi same się zamykają. Tak to wygląda z pozycji kierowcy. Odpalę samochód, żeby tutaj wszystko nam się zaświeciło. Znane już z innych modeli te dwa ekrany połączone jedną taflą szkła, lekko zakrzywione w stronę kierowcy. Co ciekawe, takie same ekrany z takim samym menu, różniące się rozmiarem, można spotkać na przykład w X1. Także czy X1, czy i7 multimedia są takie same. Rozmiar jest tylko inny, a jak wiadomo, rozmiar znaczenia nie ma, podobno. Co poza tym? Poza tym cała masa błyskotek i świecidełek. Zobaczcie tutaj do ustawienia fotela takie przyciski fajne, ozdobne, świecące listwy na drzwiach i przez całą tutaj szerokość deski rozdzielczej. Zobaczcie, co tu się stanie, jak odpalę światła awaryjne. Wszystko na czerwono miga. Te kolory oczywiście, tutaj mam zielony akurat, można sobie regulować, można wybierać spośród miliona barw niemalże. Także jest tutaj kolorowo. Same kryształki, te takie świecidełka są także na tunelu środkowym. Pokrętło od iDrive'a jest też takie kryształowe, pokrętło głośności, nawet wybierak skrzyni biegów jest też taki kryształowy. Nie ma, jak widzicie, prawie wcale fizycznych przycisków. Panel klimatyzacji powędrował już na ekran dotykowy. Nie ma też takich znanych z innych BMK trybów jazdy. Jest za to przycisk wirtualny, bo to nie jest fizyczny przycisk od takich oto ustawień. I co ciekawe, w zależności od tego, jaką tutaj opcję wybierzemy, nie tylko zmienia się układ napędowy, w sensie konfiguracja układu napędowego, ale na przykład gdy sobie wybiorę tryb na przykład relaks, no to też inaczej się tu podświetlenie ustawia, masaż się włącza w fotelach i ogólnie auto nastawia się na maksymalnie zrelaksowaną podróż, na maksymalny komfort. Jakość wykonania no absolutnie top. Tutaj nie mam się do czego przyczepić. Skóra, drewno, świetne materiały wykończeniowe, świetne spasowanie. Tak to wygląda z pozycji kierowcy. No, przypomina to inne modele marki, ale w siódemce, nieważne czy elektrycznej, czy nieelektrycznej, cała magia dzieje się z tyłu i do tyłu też Was właśnie zapraszam.
I już wylądowałem z tyłu BMW i7 i to właśnie to miejsce jest tym najbardziej odpowiednim do podróżowania tym samochodem. Zobaczcie, tutaj na drzwiach mamy taki, powiedzmy to tablet, raczej coś, co przypomina bardziej smartfon, i z tego poziomu możemy sterować wieloma funkcjami samochodu. Rolety, proszę bardzo, można podnieść, można opuścić. Opcji jest tutaj naprawdę dużo. Można też sterować klimatyzacją, podświetleniem, radiem, no dosłownie całą masą rzeczy. Natomiast największe wrażenie robi ustawienie fotela. Zobaczcie, do takiej pozycji. O, i teraz niech dzieje się magia, a pan ma mieć relaks. Fotel przede mną odjeżdża do przodu. Zanim to się stanie całkowicie, powiem Wam, że w takiej pozycji nie przeszkadza kierowcy, to znaczy nie zasłania widoku prawego lusterka. Teraz zobaczcie, co się dzieje tutaj. O, może mało ambitne ujęcie, ale <laughs> warunki mamy, jakie mamy. O, proszę bardzo. I tak to można podróżować. Ale jakby tego było mało, zrobimy jeszcze taką sztuczkę. Zaraz Wam pokażę. Ciach, ciach, ciach. I teraz mogę poczuć się jak w kinie. Ależ mnie zaimponowało teraz to BMW i7. Chyba stąd nie wychodzę. Wrócę jeszcze do tematu tych automatycznie otwieranych drzwi. Być może zastanawiacie się, co się stanie, gdy staniecie jakoś blisko ściany, blisko jakiejś przeszkody. Czy te drzwi się w ogóle otworzą, czy może otworzą się z dużym hukiem, uderzając w tę przeszkodę. Już demonstruję, jak to wygląda. Swoją drogą, zobaczcie, można je też normalnie ręcznie zamknąć, tak samo ręcznie można je otworzyć. Stanę blisko samochodu, nacisnę guzik do otwarcia drzwi i zobaczymy, czy drzwi we mnie uderzą. Nie, zatrzymały się w bezpiecznej odległości i tak też będzie, jeśli napotkają one jakąś inną przeszkodę, a nie tylko człowieka. Także auto może czuć się bezpieczne.
A co elektryczna siódemka skrywa pod maską? No, olbrzymią plastikową osłonę. Jak widać, niewiele tutaj widać. Wszystko jest zasłonięte, natomiast najważniejsze fakty są takie, że jest tu silnik elektryczny o mocy 544 koni mechanicznych oraz momencie obrotowym równym 745 Nm. Co ciekawe, taka moc, ta maksymalna moc dostępna jest tylko w trybie sport albo poprzez naciśnięcie na łopatkach funkcji Boost. W standardowych ustawieniach silnik wytwarza 490 koni mechanicznych. Takie parametry wystarczają, aby setka pojawiła się na prędkościomierzu po 4,7 sekundy, co jak na auto ważące na sucho prawie 2700 kg jest rewelacyjnym wynikiem. Przy okazji zaglądania pod maskę i wspominania o danych technicznych, o parametrach technicznych tego silnika, tego samochodu, wspominałem, że cała moc dostępna jest tylko w trybie sportowym. Aby ten tryb włączyć, trzeba nacisnąć przycisk na konsoli centralnej oraz wybrać tryb sport i wtedy mamy do dyspozycji 544 konie mocy. Zobaczcie też, jak fajnie tutaj się nam te świecidełka, ta listwa zaświeciła na czerwono-niebieskie barwy. Natomiast jeśli nie chcemy za każdym razem przełączać się w tryb sportowy, a chcemy na przykład jechać w trybie oszczędnym, za kierownicą tutaj z lewej strony mamy taką łopatkę z napisem Boost. Jeśli ją pociągnę do siebie, proszę bardzo, przez 10 sekund mam też do dyspozycji 544 konie. Co ciekawe, przez te 10 sekund także boczki foteli mi się podpompowują, żeby lepiej utrzymywać ciało w czasie nagłego przyspieszenia. Ujocie sunę! O Chryste Panie! Hu! Nieźle. Ech, chcę jeszcze. Przyznam szczerze i bez bicia, że do BMW i7 podchodziłem trochę jak przysłowiowy pies do jeża lub jak kto woli, jak pies do bobra. Wszystko oczywiście za sprawą kontrowersyjnego wyglądu zewnętrznego tego modelu, który wywołał niejedną burzę w internetach. Jednak gdy przejechałem się tym samochodem, zarówno jako kierowca, jak i jako pasażer, ten wygląd zewnętrzny przestał mieć dla mnie jakiekolwiek znaczenie. Nowa siódemka jest absolutnie topową limuzyną, ma topowe wykończenie, topowe wyposażenie, oferuje topowy komfort podróży i topowe wyciszenie. Szczególnie na tym tylnym fotelu, którego rozłożyć można niemalże do pozycji leżącej, włączyć sobie jakiś film na Netflixie czy serial na tym wysuwanym z sufitu monitorze i cieszyć się w nieskrępowanych warunkach każdą, absolutnie każdą podróżą. Chociaż z drugiej strony z tą podróżą to tutaj bym jednak nie przesadzał. Producent oferuje, że zasięg elektrycznej siódemki potrafi wynieść około 600 km.
W praktyce da się osiągnąć rezultaty na poziomie 450, może 500 km, jeśli się bardzo postaracie. A propos samej jazdy za kierownicą tego auta, to wspomnę o jeszcze jednym. BMW i7 niesamowicie dobrze maskuje swoje gabaryty. Co dokładnie mam na myśli? Prowadząc ten samochód nie czuję się tak, jakbym prowadził jakiegoś tankowca na kołach. Absolutnie nie. Mam wręcz wrażenie, że jadę zwrotnym autem, które ma kompaktowe rozmiary. Chociaż przyznacie szczerze, że w tym stroju nie wyglądam jak szofer kogoś poważnego. I na koniec zdradzę Wam jeszcze jedno. Z wnętrza i siódemki nie widać, jak to auto wygląda na zewnątrz.